Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku MediArt Talks. Dzisiaj rozpoczynamy serię odcinków Medycyna estetyczna bez tajemnic, mity a rzeczywistość. W dzisiejszym odcinku chciałabym obalić najczęstsze mity związane z toksyną botulinową. Chciałabym zacząć od tego, aby wytłumaczyć Państwu, czym jest toksyna botulinowa i jak ona działa. Toksyna botulinowa jest to preparat, który jest znany w medycynie od końca 70. lat XX wieku. Na początku ten preparat był wykorzystywany w leczeniu zeza, w chorobach neurologicznych. Z czasem lekarze zauważyli, że on świetnie nadaje się do leczenia nadpotliwości na przykład. Mniej więcej na początku lat 80. większość lekarzy zauważyła, że podawanie toksyny botulinowej czasowo hamuje przewodnictwo nerwowo-mięśniowe i w ten sposób przestają pracować mięśnie mimiczne twarzy, a w konsekwencji widzimy efekt wygładzenia zmarszczek mimicznych. Tak naprawdę ten efekt zauważył już pierwszy okulista właśnie lecząc zeza, że przy leczeniu tego problemu część zmarszczek mimicznych się wygładziła. I ta sytuacja jakby dała lekarzom jakby takie pole do popisu, aby bardziej się przyjrzeć, jak działa toksyna botulinowa i jak ją można wykorzystać w zabiegach medycyny estetycznej. Najczęstszy mit, jaki słyszę odnośnie toksyny botulinowej, to to, czy botoks zamraża twarz. Większość pacjentów, nawet moich pacjentów, decydując się na ten zabieg, zawsze mi się mnie pyta: pani doktor, ale ja nie chcę blachy. Oczywiście ja też tej blachy nie chcę, stawiam zawsze na naturalność. Można delikatnie ograniczyć pracę mięśni mimicznych, ale na pewno efekt maski czy blachy nie jest efektem naturalnym ani pożądanym. Ten efekt najczęściej wynika z nieprawidłowego podania toksyny botulinowej, tak więc decydując się na ten zabieg, jak i w ogóle jakikolwiek zabieg medycyny estetycznej, zawsze warto pamiętać, aby udać się do specjalisty, który ma doświadczenie w tych zabiegach, który ma odpowiednie przeszkolenie i też ma poczucie estetyki takie, że nie zrobi nam krzywdy. Tak jak wspomniałam, toksyna botulinowa jedynie czasowo blokuje przewodnictwo nerwowo-mięśniowe i w ten sposób widzimy efekt wygładzenia zmarszczek. Nie ma możliwości, aby prawidłowo podany botoks zamroził nam twarz i ten efekt jest tak naprawdę powikłaniem w podawaniu toksyny botulinowej. Dobrze podany botoks to taki, którego nie widać. Twarz wtedy wygląda świeżo, naturalnie, a mimika nadal jest obecna, ale nie tak intensywnie.
Czy można uzależnić się od botoksu? Botoks nie uzależnia fizycznie, <clears throat> oczywiście nie ma takiej możliwości, natomiast możemy się uzależnić od dobrego efektu, jaki ten zabieg wywołuje. I faktem jest, że dużo pacjentów, którzy nie mają świadomości, jak działa toksyna, nie rozumie tego mechanizmu, często decyduje się na ten zabieg, ponieważ on jest dosyć mało inwazyjny, stosunkowo tani. Natomiast warto pamiętać, że tak jak ze wszystkim, są tego konsekwencje. Jeżeli będziemy zbyt często podawać toksynę botulinową, możemy uaktywnić inne mięśnie twarzy, które w momencie, kiedy ten botoks nie działał, były w stanie spoczynku. Natomiast blokując wybiórczo kilka mięśni na twarzy w bardzo dużych ilościach, możemy spowodować efekt nadreaktywności pozostałych mięśni twarzy. I w ten sposób możemy sobie sami pracować na pojawianie się nowych zmarszczek. Jest to najczęstsze powikłanie na przykład przy podawaniu toksyny botulinowej w okolicach kurzych łapek. Jeżeli będziemy często blokować te mięśnie mocnymi dawkami, zaczniemy z czasem zauważać coraz więcej zmarszczek pod dolną powieką. I w ten sposób tak naprawdę nie pozbędziemy się tych zmarszczek, tylko przesuniemy pracę tych mięśni w inne okolice i inne mięśnie zaczną mocniej pracować. Natomiast też warto pamiętać, że jeżeli nie będziemy tego zabiegu wykonywać zbyt często, to nie jest też tak, że pogorszymy sobie wygląd naszej twarzy. Uważam, że raz na jakiś czas można sobie taki zabieg wykonać, jeżeli planujemy jakieś wielkie wyjście, zależy nam na szybkiej poprawie wyglądu, to tak, natomiast nie jest to metoda na lata, aby wypłycać zmarszczki na twarzy. Czy botoks można stosować profilaktycznie? Jest to również częste pytanie moich pacjentek. Odpowiem na to pytanie twierdząco. Młode osoby około 25 roku życia, podając małe dawki toksyny botulinowej, będą opóźniać powstawanie głębszych zmarszczek w przyszłości, ponieważ mięsień, który jest bardzo reaktywny, jeżeli go delikatnie wyłączymy, on spowoduje, że ta skóra będzie się mniej marszczyła, a w ten sposób zmarszczka będzie się pojawiała wolniej. Jak długo utrzymuje się efekt botoksu? Myślę, że większość pacjentów zna odpowiedź na to pytanie. Efekt toksyny botulinowej utrzymuje się około 3 do 6 miesięcy. Jest to uwarunkowane przede wszystkim od jakości toksyny botulinowej, jaka zostanie użyta. Są toksyny botulinowe, które mniej więcej utrzymują się 2-3 miesiące. Są też takie toksyny, które utrzymują się od 6 do 8 miesięcy. Jest to również cecha indywidualna, jest to uzależnione od naszego organizmu. Osoba, która ma obciążenia z chorobami autoimmunologicznymi, w takiej sytuacji na pewno ta toksyna może działać krócej. Jeżeli pacjent będzie często korzystał z sauny, czyli generalnie czy na przykład korzystał z gorących kąpieli, musi też wiedzieć, że wtedy działanie toksyny botulinowej może być krótsze.
Czy może wykonywać sport? Oczywiście może, to nie ma wpływu na długość utrzymywania się toksyny botulinowej. Najważniejszy czynnik, który skraca działanie toksyny botulinowej, to jest właśnie ciepło. Ale też warto też wiedzieć o tym, że nie ma jednej toksyny botulinowej, jest kilka toksyn botulinowych na rynku. One różnią się składem białek, które są użyte do produkcji tej toksyny botulinowej. I warto pamiętać o tym, że im czystsza toksyna botulinowa, tym większa pewność, że ten efekt będzie się utrzymywał dłużej. Czy botoks wypełnia zmarszczki? Jest to bardzo częsty mit. Często pacjenci mi zadają pytanie, czy mogą sobie na przykład powiększyć usta botoksem. Oczywiście to jest nieprawda. Tak jak wspomniałam, botoks działa na zasadzie zahamowania wydzielania acetylocholiny. Jest to neuroprzekaźnik, który hamuje przewodnictwo nerwowo-mięśniowe i w ten sposób hamujemy pracę mięśni. W ten sposób nie dochodzi do skurczu mięśni odpowiadających za mimikę twarzy. Tak więc odpowiadając na Państwa pytanie, botoks nie wypełnia zmarszczek, tylko botoks działa na zasadzie wygładzenia zmarszczek przez osłabienie pracy mięśni mimicznych twarzy. Tak więc nie ma możliwości wypełnienia na przykład ust toksyną botulinową. Czy botoks paraliżuje mięśnie na zawsze? Oczywiście nie, jest to nieprawda. Botoks działa czasowo. Tak jak wspomniałam, działanie toksyny botulinowej jest uzależnione od wielu czynników, ale średni czas utrzymywania się toksyny to jest mniej więcej 3 do 6 miesięcy. Nie ma możliwości, aby trwale sparaliżować mięśnie mimiczne twarzy toksyną botulinową. Czy botoks powoduje zwiotczenie mięśni twarzy? Jest to dosyć ciekawe pytanie, ponieważ sam mechanizm działania botoksu polega na tym, że botoks wyłącza przewodnictwo nerwowo-mięśniowe, a w ten sposób blokuje skurcze mięśni mimicznych twarzy. Natomiast kiedy pojawia się problem? Problem pojawia się wtedy, kiedy będziemy zbyt często i zbyt duże ilości podawać tej toksyny botulinowej. I było przeprowadzone takie doświadczenie przez kanadyjskich naukowców na szczurach, przepraszam, chyba na królikach. Podawano toksynę botulinową w dosyć dużych ilościach i sprawdzano, jak to oddziałuje na mięśnie. I do jakich wniosków to doświadczenie doprowadziło? W konsekwencji podawania tej toksyny botulinowej w dużych dawkach spowodowało to zwiotczenie mięśni u królików. Tak więc warto o tym też pamiętać, że jeżeli będziemy zbyt często stosować tą toksynę botulinową, może to spowodować zmniejszenie siły mięśnia tych mięśni. Możemy spowodować zmniejszoną ruchomość mięśni, mięsień może zostać osłabiony, zmniejszy się jego objętość, a w tej konsekwencji tego nasza skóra może też stać się w tym miejscu bardziej wiotka. Tak więc podsumowując to pytanie, oczywiście tak, jeżeli będziemy zbyt często podawać toksynę botulinową w zbyt dużych ilościach, oczywiście może być to przyczyną zaniku mięśni bądź jego zwiotczenia. Jak uniknąć sztucznego efektu po botoksie?
Oczywiście decydując się na ten zabieg, kluczowe znaczenie ma to, aby ten zabieg wykonywał lekarz z dużym doświadczeniem. Mięśnie mimiczne twarzy mają różne funkcje. Jeżeli znamy i wiemy, jak dany mięsień pracuje, w ten sposób odpowiednią dawką możemy wyłączyć pracę kilku mięśni i uzyskać pożądany efekt. Wszelkie niepowodzenia toksyny botulinowej, czy na przykład opadanie powieki, czy zbyt duża wiotkość na przykład, czy na przykład problem z uśmiechaniem się, są to konsekwencje nieprawidłowego podawania toksyny botulinowej i o tym warto pamiętać. Czy są takie sytuacje, w których botoks nie jest zalecany? Oczywiście tak, przede wszystkim ciąża i karmienie piersią. Wiadomo, z uwagi na to, w jakim sytuacji jest organizm, nie podajemy żadnych substancji z zewnątrz, tak jak na przykład nie podajemy znieczulenia. Nie było też wykonywanych badań na temat wpływu działania toksyny botulinowej na płód, ale na pewno tego zabiegu w takiej sytuacji nie wykonujemy. Nie wykonujemy tego zabiegu w niektórych chorobach neurologicznych, jak na przykład miastenia gravis, czyli w chorobach zanikowych mięśni. Oczywiście nie podajemy również toksyny botulinowej w miejscu, gdzie jest infekcja skóry. Botoks to jeden z najlepiej przebadanych i bezpiecznych preparatów używanych w medycynie estetycznej, ale pod warunkiem, że jest stosowany świadomie i odpowiedzialnie. Mam nadzieję, że w tym odcinku udało mi się rozwiać Państwa wątpliwości związane z toksyną botulinową, a jeżeli mają Państwo jakieś pytania, oczywiście można napisać komentarz lub napisać do nas bezpośrednio. Do usłyszenia w następnym odcinku.